dwudziestego ósmego kwietnia w Kuźni Raciborskiej eksperci od geopolityki spotkali się z wiceministrem Pawłem Jabłońskim podczas debaty, której tematem była wojna w Ukrainie. W sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Kuźni Raciborskiej odbyła się debata geopolityczna w temacie Wojna na Ukrainie, a przyszłość Polski. Zaproszeni goście to Paweł Jabłoński, wiceminister spraw zagranicznych, Marek Budzisz, publicysta i historyk, kapitan Maciej Lisowski oraz Krzysztof Wojczal, prawnik i analityk.
To taki eksperyment. To są bardzo dużego formatu gwiazdy geopolityki, które dzisiaj miały przed sobą pana ministra, więc jak wcześniej rozkminiali jakieś tematy bardzo ważne i, i, i bardzo aktualne, tak dzisiaj mogli bezpośrednio ministrowi zadać pytanie i to jest ta innowacyjna część tego. Debaty trzeba prowadzić, bo te tematy trudne nie są po to, żeby je zamiatać pod dywan. No, trzeba sobie zdać sprawę z tego, co mogło nam się wydarzyć, co jeszcze może i jak my na to zareagujemy.
Bardzo ciekawa debata, bardzo długa, też pełna różnych sporów. To też myślę, że dość ciekawe dla słuchaczy. Rozmawialiśmy o tym, co działo się przez ostatnie czternaście miesięcy do momentu rosyjskiej inwazji na Ukrainę, też o tym, co może się dziać w kolejnych miesiącach. My jako polskie państwo, jako polski rząd i samorząd także, także razem z całym polskim społeczeństwem wykonaliśmy w ostatnich miesiącach ogromną pracę. Pomoc dla Ukrainy, przyjęcie uchodźców, pomoc wojskowa, pomoc humanitarna. To jest coś, co pozwoliło Polsce zbudować kapitał w polityce międzynarodowej, jakiego nie mieliśmy od stuleci. I wykorzystujemy to każdego dnia po to, żeby skutecznie realizować nasze cele, żeby skuteczniej budować te międzynarodowe sojusze poparcia, poparcia dla Ukrainy, ale też poparcia dla polskiego bezpieczeństwa.
Jestem zbudowany poziomem też wiedzy i pytań z sali, bo, bo on jest zdecydowanie ponad średnią, co dobrze świadczy, bo o tych, którzy poświęcili swój czas i tutaj przyszli, bo też pokazuje, że to są sprawy, my rozmawiamy o tym często, ale to są sprawy, które niezwykle intensywnie interesują ludzi w każdej właściwie gminie. Kuźnia Raciborska tu jest takim przykładem tego, ale myślę, że nie, nie, nie jedynym. To była ważna debata. Ona też mówiła o wyzwaniach, które stoją przed wszystkimi, zarówno na poziomie władz w Warszawie, jak i też na poziomie władz w Kuźni Raciborskiej. To um, tworzymy jedno państwo i w różnych obszarach ono musi być wzmocnione, dlatego że czasy nadchodzą trudne i każdy będzie miał jakąś domenę, za którą będzie odpowiadał.
Naprawdę ta debata była na wysokim poziomie i zresztą też No, dopisały pytania i publiczności, i te zebrane tutaj przez organizatorów, także no, no myślę, że bardzo fajnie to się udało i poziom był bardzo wysoki. Przyznam szczerze, że jeszcze bym podopytywał pana ministra zwłaszcza, no ale to jak rozumiem też kwestie i czasowe i, i kwestie dotyczące jawności pewnych informacji, także to na pewno od strony publicystów czy komentatorów areny międzynarodowej czy geopolitycznej ta wiedza insiderska, którą posiadają ludzie, którzy rzeczywiście podejmują decyzje, no na pewno jest niezwykle ciekawa.
Jedna rzecz jest, która napełnia mnie nadzieją, bo Kuźnia Raciborska jako taka no, została przez ostatnie kilkadziesiąt lat doświadczona przez żywioły pod wieloma względami. Wypracowaliście swoje dosyć unikalne rozwiązania w pewnych kwestiach, które, co najważniejsze, działają. Więc jeżeli zaistnieje dwukierunkowa komunikacja, władze centralne, samorząd, zwłaszcza takie samorządy, które miały tak przykre przejścia, jak chociażby właśnie Kuźnia, jesteśmy w stanie skrócić czas implementacji dobrych rozwiązań do tego tak zwanego systemu obronnego i systemu ochrony państwa, bo system ochrony obejmuje wszystkich obywateli.
W debacie podjęto również dyskusję o roli samorządu w potencjalnym konflikcie zbrojnym oraz o działaniach rządu dla bezpieczeństwa państwa.
Wzmacniamy polską armię, wzmacniamy nasze bezpieczeństwo własnymi siłami i wzmacnianiem NATO. To wszystko robimy razem, niezależnie od tego, czy to jest rząd, czy to jest samorząd, czy to jest, czy to jest sfera pozarządowa, bo łączy nas tutaj interes Polski, ten strategiczny, czyli właśnie to, żeby Polska była bezpieczna i żeby była niepodległa. Bo polska niepodległość, którą odzyskaliśmy niewiele ponad sto lat temu, to nie jest coś, co jest dane raz na zawsze. To jest niestety, w takich warunkach żyjemy, że jesteśmy zagrożeni przez to bardzo groźne państwo ze wschodu, czyli przez Rosję. Jeśli chcemy być bezpieczni, musimy być gotowi do tego, żeby się bronić.
Podkreślono podczas dyskusji, jak bardzo ważna jest współpraca państwa z samorządem podczas jakiegokolwiek zagrożenia.
Jeżeli zaistnieje ta komunikacja dwukierunkowa pomiędzy samorządami, takimi jak tu w Kuźni Raciborskiej, niezależnie od tego, kto jest u władzy, po prostu samorząd tej gminy z władzami centralnymi, to może mieć naprawdę duży pożytek dla tej biernej ochrony, jaką państwo musi gwarantować swoim obywatelom, a obywatele, jeśli to jest i wiedzą, że to działa, automatycznie też chętniej włączają się w to, żeby ten system dobrze działał.
Druga część debaty oparła się na pytaniach, które wpłynęły do biblioteki, a etap trzeci dyskusji to pytania z sali. Poruszane tematy to między innymi scenariusze, jakie przewiduje rząd dla przebiegu wojny ukraińsko-rosyjskiej oraz zagrożenie dla naszego kraju ze strony Białorusi.
Scenariusze bierzemy pod uwagę różne. Oczywiście wszyscy byśmy chcieli, żeby te najgorsze scenariusze się nie sprawdziły, ale musimy być też gotowi na to, że Polska będzie obiektem ataku, bo mamy wschodniego sąsiada, który cały czas chce atakować inne państwa, albo poprzez inwazję, tak jak w tej chwili na Ukrainę, albo przez różne działania hybrydowe, ataki w cyberprzestrzeni, ataki na systemy infrastruktury, Musimy być gotowi na to, że możemy być również celem, ale jednocześnie, ponieważ o tym wiemy, jesteśmy przygotowani, jesteśmy zdolni do tego, żeby się obronić i jestem głęboko przekonany, że gdyby taki atak nastąpił, to będziemy w stanie sobie z tym poradzić. Natomiast kluczowa do tego jest świadomość i kluczowe jest to, żeby zdawać sobie sprawę, że to nie jest jakaś tam odległa teoria. Niestety to, co od czternastu miesięcy widzimy na Ukrainie, to jest rzeczywistość. To jest, to dzisiaj Ukraina, broniąc sama siebie, broni też nas przed atakiem. Bardzo dobrze, że tak jest, no ale my musimy być gotowi również na to, żeby zareagować, gdyby atak na nasze terytorium nastąpił.
Podczas debaty burmistrz Paweł Macha uzasadnił, że warto debatować w Kuźni, bo to gmina, która doświadczyła niejednej katastrofy i posiada odpowiednie zabezpieczenia. Ponadto leży nad rzeką Odrą w rejonie, gdzie mógłby płynąć kanał Odra-Dunaj, który w świetle konfliktu na Ukrainie byłby rozwiązaniem problemów transportowych w warunkach wojennych. Na terenie gminy jest też linia kolejowa, a w Kuźni Raciborskiej powstają najcięższe obrabiarki na świecie.